Kochani, za nami drugi odcinek piętnastej edycji Tańca z Gwiazdami, z którym niestety e, musicie się pożegnać. E, I jak? Jak wrażenia po tym werdykcie?
Czy po samym werdykcie, e, Boże, no to trzeba wziąć na klatę, ale oczywiście zawsze jest niedosyt, bo, bo chciałoby się potańczyć dłużej. Natomiast cóż, to jest taki program, w którym wszyscy wiemy, jakie są zasady, że trzeba się z nim rozstać, kiedy e, brakuje e, es em esów, brakuje e, chętnych do oglądania naszej pary. W związku z tym tak też się stało, ale mm, znowu się powtórzę, ja nie mam duszy sportowca i, i nie dla mnie są rywalizacje, więc naprawdę e, kłaniam się nisko wszystkim tym, którzy mm, dalej będą tańczyć, trzymam za nich kciuki, a sama po prostu wracam do swoich zajęć i, i, i szczerze niewiele się w moim życiu, że tak powiem, stało.
Marcin, jak, jak u ciebie?
Yy, poczekaj, tak się zdekoncentrowałem. Eee, co ja mogę powiedzieć? Yy, niedosyt na pewno. Yy, bardzo dobrze się tu czułem, więc jeszcze mieliśmy wiele pomysłów. Czekaliśmy na troszkę bardziej radosny, śmieszny, znaczy nie radosny, tylko bardziej taniec, w którym moglibyśmy więcej komedii pokazać tym razem.
Zabawne.
Więc ten niedosyt jest, czyli się troszeczkę jeszcze nie zrealizowaliśmy. Smutek, ponieważ e, no jednak wspólne treningi stały się jakąś pewną naszą rutyną, przyjemnością, pasją.
Tak.
E, dużo mieliśmy radości podczas e, nauki.
Tak.
Ja miałem dużo satysfakcji z tego, że Olga tak płonie wiedzy, jest taka ciekawa tego i, i to wszystko tak pięknie e, bierze i chce pięknie tańczyć. A smutek z racji tego, że już nasz kontakt z resztą uczestników będzie ograniczony bardziej. Już nie będą się nasze drogi tak często krzyżowała, to, to jest grupa wspaniałych ludzi, wspaniałych ludzi, ambitnych, z pasją, e, dowcipnych, także, także przebywanie podczas treningu była tylko przede wszystkim przyjemność. E, no ale też i satysfakcja z tego, co, że, że się tu zjawiłem, że, że mogłem poznać właśnie te, te osoby, przede wszystkim Olgę, z którą najwięcej czasu spędzałem, też innych uczestników, e, całą tę otoczkę, także, także no, takie zróżnicowane te emocje.
Słuchajcie, nie da się ukryć tego, ponieważ już kiedy w mediach społecznościowych pojawiła się informacja, że to wy odpadacie z, z tego programu, pojawiła się masa komentarzy, że ten werdykt jest niesłuszny.
I co wy na to?
No, powiem ci tak, sorry, że ci przerwę, bo już mam gotową odpowiedź.
No to?
E, ale no, lepiej odpaść w takim stylu, niżeli usłyszeć komentarz, no w końcu, <laughs> w końcu się pozbyli tej, tej uczestniczki lub tego uczestnika. A, no jest nam miło, ponieważ myślę, że to wynika z tego, że widzowie mogli zobaczyć duży rozwój i, i progres w naszej parze.
Trzy minuty, trzy i pół minuty.
Z pierwszego tańca, w którym było dużo stresu i takiego jeszcze takiego poszukiwania siebie na parkiecie. Mam na myśli przede wszystkim Olgę, ponieważ ja się już dawno znalazłem, wiem <laughs> jaki jestem na parkiecie, natomiast no tutaj zupełnie inna odsłona, więc też widzowie mieli okazję zobaczyć, że w nas drzemie potencjał różnorodności, wielobarwności.
Tak, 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 tak. Tak.
I no sorry, żałujcie, bo dużo straciliście, guys.
Ale może to jest jakiś pomysł, żeby wiecie, gdzieś dalej w mediach społecznościowych chociażby nagrywać, pokazywać.
<laughs>
Kto wie?
Kto wie, zobaczymy.
Ale życie też jest takie, że po takim programie każdy z nas wraca do swoich e, zajętości, do swojego, do swojego życia takiego codziennego.
Po co miesiąc kończycie?
Taniec nie jest tylko sekwencją ruchu, nie jest tylko mechanika, bo wówczas taniec dla mnie jest to plastyka, bez emocji, więc właśnie bardzo dobrze, że aktorzy korzystają z tych narzędzi, ponieważ widz nie chce tylko widzieć sekwencji kroków, on musi poczuć emocje, więc jakby troszeczkę karcenie lub tak jakby piętnowanie tego, że ty coś oszukujesz, nie.
Odcinek. Strasznie się stresowałam tym, że są tacy surowi, że jury jest takie surowe. Przez to, że tańczyliśmy też na samym końcu, to tak jakoś trochę był ten stres na początku, potem go nie było, potem jak wchodziliśmy, to znowu był, ale jakoś tak nie już motywujący, dołujący. No nie wiem. Nie, to, to nie był mój ulubiony odcinek, pierwszy był na razie ulubiony.
Korzystamy z własnych atutów, tak? Jeżeli jest ten atut, to dlaczego mam z niego nie korzystać, tak?
A tobie jak się podobało?
On, poza tym, jeżeli w nas jest energia taneczna, ona też buduje zupełnie
Jestem tego samego zdania. To też nie był najlepszy odcinek, ale w następnym pokażemy.
Pierwszy był lepszy,
inny rodzaj ruchu tanecznego, więc jeżeli no, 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 nie piętnujmy tych, doceniajmy tego, że fajnie, że przekładasz e, swój warsztat z teatru na taniec, świetnie, bo to też nie jest takie oczywiste.
Boże, nie wiem, co się będzie działo w przyszłym tygodniu nawet. Szalone rzeczy, szalone rzeczy. W każdym odcinku, w każdym wywiadzie mówili czyli taniec.
No tak, ale w końcu się sprawdzi, w końcu się sprawdzi.
Inaczej się gra, uważam, kiedy się mówi e, tekst, a inaczej, kiedy ty musisz żyć, pracować, przekazywać energię niewerbalnie, jeszcze myśląc o krokach, więc
Tak, e, mogę zdradzić tajemnicę, że nawet nie wiedziałam, że taki styl można tańczyć.
Okej, czyli może jakiś taniec nowoczesny, bo wiem, że kiedyś go nie było.
uważam, że oszustwo i takie, takie ukrywanie czegoś to jest,
Może będzie.
Nie zdradzam
to, to jest, to jest
Co powstawało według
jeszcze.
niesprawiedliwe.
tej energii w takim razie?
Ocena w ten sposób postawienia tezy jest niesprawiedliwe w stosunku do, do aktorów.
Nie zdradzam jeszcze, ale jestem bardzo zadowolona z tego doboru i turbo zszokowana, że w ogóle mamy możliwość tańczenia czegoś takiego.
Uważam, że to trzeba doceniać, że są w stanie w ruchu, z muzyką, w sekwencji, z parą, jeszcze dać z siebie to, co w nich jest najlepsze.
Ale właśnie, jeśli chodzi o tą
To
Też tak
energię,
tak
uważam.
to muszę przyznać, że trochę cię popatrzyłem,
należałoby do tego podejść.
Absolutnie zgadzam się z Marcinem i, i zdecydowanie, oczywiście naszym
zobaczyłem, co ty wyprawiasz na tym balkonie, jak to nazwijmy,
Podejście.
orężem jako
ja nie wiem, czy jest
Aha.
aktorów jest to, że, że możemy skorzystać z tego, co, co jest naszą codziennością w zawodzie, bo przecież jeszcze nie mamy tego w nogach.
profesjonalna nazwa, że za każdym razem, kiedy tańczą inni, ty też tańczysz. Skąd ty masz w sobie tyle tej energii i czy ty jesteś w stanie ją jakoś ujarzmić?
E, nie wiem, skąd ją mam.
Gdybym, gdyby, nie wiem, za rok mielibyśmy się spotkać, po roku na przykład treningu, no to wtedy połączenie tych dwóch elementów byłoby pewien, pewną naturalnością.
Ja w ogóle jestem podekscytowana tańcami e, innych e, i oprócz tego, że faktycznie skupiam się na tym, żeby trochę ponagrywać gdzieś tam i popisać troszkę w trakcie, żeby wiedziały, co się dzieje u mnie.
A to jest oczywiste, że w pierwszej kolejności korzystam ze swoich aktorskich e, umiejętności.
<laughs> Tak, na kanale nadawczym zapraszam. E,
Się zgubiłam wątek już.
Nie, nie po to, żeby świadomie coś za, za, poza, pozaklejać, tylko po prostu ja tak, ja tak funkcjonuję na co dzień.
Aha, e, to e, po prostu bardzo się ekscytuję tym i staram się wspierać innych i tak mam wrażenie, że jak ja trochę poskaczę, to im będzie tak trochę łatwiej.
Moja praca na tym polega, że, że gram. I tak też wykorzystuję ten talent.
A ty jak na to wszystko reagujesz? Cieszysz się z tego, czy